Hello guys.
Na przykład takiego.
Elo, kurwa.
Yeah, your mom.
Aha, wypierdalasz.
A ja wbiję Global Elite, spełnię w końcu to moje marzenie. Miałem Suprema.
<laughs> Nie, że masz marzenia, kurwa, ty.
Miałem Suprema. Miałem Suprema. Miałem Suprema.
Marzenia, kurwa, Global Elite, marzenie gimnazjalisty.
Dobra, pa, kurwa. Skauta, jak ty pizda jeba. Weź rzuć temu. Albo temu, o, niebieskiemu.
<laughs> No to chuj. Tyle.
A nie ma nikogo! Nie widziałem, nie widziałem nikogo!
Ła!
O, dostałeś, kurwa!
Postrzelił mnie ktoś, kurwa, ty, skąd? O, kurwa! Odpaliłem konsolę, rozumiesz?
Kurwa.
Ty, haker, ale celownik zajebisty. Zajebisty celownik.
Dwóch na mi...
Tu mit, tu mit. Kurwa, co za...
No
5 HP mu zostało, kurwa!
Co to ma być? Kurwa, tu mit, tiger. They are low.
B!
ja nie...
Nice one, one more.
Nie wierzę.
Five card. Sklep pizdę, kurwo jebana. Przez smoka.
Mogę. A może na PUBG bym chciał.
Ej, nie strzelił.
Biegnę, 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 Dawidek. Odejdź, odejdź.
Odejdź, kurwo!
Co pa...
No bo dałeś mi autosnajpa.
Ale go odpierdoliłem jak cheat.
I chowaj się, chowaj się, bo cię zblokuję.
Możesz wypierdalać stąd, kurwa?
No odejdź, wymieniamy. Witamy w Teksasie, to
<laughs> A pierdolę.
A.
Gdzie się tak się gra w tą grę?
Aha. No nie mamo, ty masz. Ładnie.
Where? Kurwa.
Man.
Man, man. Man.
Man.
Man.
Man.
O!
Pięknie.
Can you boost me?
Ściągnij ktoś kurwa haksy.
Of course, my friend, kurwa.
Ale zamknij mordę, please, okay?
I...
Trudno, to jest kozak w CS-ie,
No kurwa! Jest na lewo, Dawid, lewo, lewo. W tym miejscu, na lewo. Masz autyzm.
Jest, jest. Good, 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 gocha, good.
No nie! Czwarty raz, czwartą rundę zginąłem od heada z Digla. A ty idziesz. I nie żyjesz tako. A kot chuja. A dla...
Kurwa.
Reloading my gnat, my dupę.
No. Kitchen, kitchen, he, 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 watch out, watch out. Kurwa. Very good, very good, kurwa. Tygrysica.
Kurwa, nie tutaj. I jeszcze mnie podrzuć.
Please boost me, please.
<laughs>
Someone please boost me, please.
Okej, my friend.
Please, please, my friend.
Nie, jego nie.
My friend, oh wow. Please boost me, please.
Ja mnie nie...
What are you doing?
Ja! <laughs> Tak samo jak na funny moment.
Kurwa, zamknij pis. Zaraz Windowsowi wyjebę. Jak wyłączyć powiadomienie, że kurwa to nie jest optymalna rozdzielczość, kurwa!
Okej. Hello, kurwa, my friend.
Whoa, Pole?
Polek?
Nie, kurwa, Rusek jebany.
Yes, two guys.
Two guys, one cup.
Kurwa, wyłącz.
They have invisibility cape from Harry Potter.
Two guys, one wąs. Two guys, one wąs. Dawid, ty kurwa, ty przejebałeś! I to gumy teraz z tym hajsem, przejebaliśmy rundę przez ciebie. Wypierdalasz z teamu.
Do, watch out. Ja ci zaraz powiem, gdzie są. O kurwa, jest tam, tu, tam gdzie patrzę. O ja o.
Nie mów mi!
<laughs> Stoi mi kurwa na przejściu. Arek. One opportunity, opportunity. Ja. <laughs> Szeroko, why are you close tabela?
Pi... Skowyr, śmieć jebany.
Odejdź, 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 odejdź.
Let's go long, my friends, kurwa.
Kurwa, pizdę frajerze jebany. 88 dostał, 12 HP ma.
No co jest kurwa? 11 dostał. Ile ma razem?
Jeden. Tak, wlatuj na sajta po prostu. Ho! Biegnie z góry? Ja. I daj, chodź mnie tu zboostuj. Chodź tu, kurwo!
Słyszałem?
Nie da się. Leci tak!
<laughs> Ale odejdź, odejdź, ja go to mam, ja go mam.
Plecy!
Aha. No jaką mnie one shot?
Wybrałem trzech.
One is paper, watch out. O kurwa, ammo, I need ammunition, where is support?
Dole. O, żyjesz.
O ja pierdolę.
Idę.
Tak, może to być, no. Okej.
Kto kupuje ciągle pompę?
To nie. To on. To on. To on.
O, aha.
Don't move, buddy. Good.
Paulinka!
It's not AWP.
Kosa! Chodź, przybijesz piąteczkę.
Rusian, save 3, please. Nice.
Dawaj, boost, Paulinkę.
Łamiemy ją.
W sukience jestem, nie patrz się.
O tak, a dostajesz szablona na łeb. 3, 2, 1.
Nie patrz.
No tak, ty pewnie masz nieogolony.
<laughs> To jest aimbot!
Main pushing, main pushing.
O kurwa.
Au. Ty, trafiłem go przez ścianę, zobaczyłem krew.
Schody, Bruna, schody. Schody.
O kurwa! Za filarem jest.
Kiedy jesteś gówno.
<laughs>
Kurwo!
Lucas Arts.
Lukas. Dawaj, mam ranka Famasa.
Mhm.
<laughs> Cię wypierdoliło z kapci.
Stanę pod nogi.
Easy game.
No amo, no amo. Za ladą, za ladą, za ladą. No za ladą, ty kurwo. Wy jesteście głupi.
O kurwa!
O, dostał ciabatę. 2 HP, 2 HP, 2 HP, 2 HP.
Odejdź, odejdź, Jędrula.
Kuchnia looks clear. To me.
Dostał.
Byłem mu za jeden.
Cicho. Gram.
Przybij piąteczkę.
Ty patrz chicken, kurwa.
Jak on to robi? No patrz.
Spierdalam.
Mi się popierdoliło, że jestem w terrorze.
<laughs> Co ci się...
Mój też obity. Minus 70.
Long czysty. Long czysty.
Siedzi tam pewnie, kurwa.
Nie, long jest czysty, gość sprawdził twój.
Na pewno. Tutaj paradził już do środka?
Tak, tak, tak.
To patrz, kurwa. No. Wiedziałem.
Głowa w betoniarce!
Czekaj, muszę sobie kupić.
Ale już
Zraszował, jest na respie. Minus 87.
zjebałem sobie myszkę. Bo myszki mają te ślizgacze, nie? I moja się po prostu tak wzięła, w pół wygięła.
Ale... Jak, kurwa.
Bo napierdalałem ją góra, dół, góra, dół, nie?
<laughs> Dalej nie wiem jak.
I chuj, musiałem... No, podnieś myszkę do góry.
Zamknij pizdę!
Odwróć ją. Nie zbyś
Pierdol! Zamknij ten ryj!
Nie, ja też biorę awupkę.
Nikt nie ma kurwa W.
No, kto nie ma, to nie ma.
Kurwa, nie myślę, że sobie uciekniesz, kurwa.
Nice man, you have a map, you have a mini map, guys.
Ej, what the fuck? What the fuck, man?
Look on the left.
Who the fuck are you, man?
Teraz zrobimy Skrillexa.
You are a FBI, man?
Dawaj go, dawaj go. Wal, wal, wal.
I'm
I don't trust you, man. Oh shit.
No wal w niego!
Piotrullo już śpi.
<laughs> Jedra śpi też. Kurwa, very good.
Dobrze, Piotrullo.
Kurwa, you are on Twitch, my friend. Twitch slash is ak o o o.
Skowyr, Skowyr, you know?
Twitch TV slash Jędrula.
Jebany Skowyr.
Nothing seeing.
Jest main.
Okay.
No kurwa! Pany Akacz. Jest za tobą. Pistoletu,
Okej.
On miał low.
Okej. Okej! <laughs> O, rank.
Чек, чек дерьмовый чек.
Jest tu obity.
Идиот, блядь, какие-то.
No kurwę go, obity. <laughs> Ale nie można.
Ха. Нас подрубил, пацан, видишь, зеленый? Зеленый ты это видел?
Thank you. Dobrze, kurwa, nie strzela.
O!
Low wszyscy.
Do Izaka muszę wysłać na Place of the Month. Month. Montana.
A chyba do...
Szła do trupa.
To jest kurwa!
Ty,
Co się stało?
Nice, tax.
Bonus. Dax.
Jeden low.
Przez ścianę.
Esprinka to jest taka cipka.
Nice, Dawid.
O Boże.
Nice.
Kurwa. Gdzie on siedział za wazonem?
Gdzie jest moje auto snipe?
4K. Wysyłam do Izaka. 4K, 4K Office. <laughs> Pizdy. Spy, kurwa. Dead Ringer. Ja pierdolę, Bóg.
Jeden w apsach. Dawid w apsach low.
Wiem, zostaw go.
Dawid, ty kurwo!
Mówię ci, zostaw go, a ty wychodzisz.
Nejda mu rzucałem. Jeszcze.
No i gitarka.